Następna mapa, następne TVZ. Mieliśmy dzisiaj jedno TVZ, było dzisiaj jedno TVZ. Aktualnie maksymalna ilość wygranych gier to były dwie mapy wygrane przez Solara, a teraz czas na Biana. Bian wygrał swój jeden mecz przeciwko Innovation, będzie teraz grał na Snuta. Czas, żeby Europa powalczyła, czas, żeby Europa coś wygrała. Nie miałbym przeciwko temu, gdyby Snute miał to wygrać. BO1, czyli do dwóch, <laughs> czyli do jednej wygranej mapy i w tym należy upatrywać nadzieję dla Europejczyków, tych nawet troszeczkę słabszych, przeciwko Koreańczykom. Siedzimy na serwerze amerykańskim, jedna wygrana, wygrana teraz, to jest 250 dolarów do któregoś z nich, więc w tej chwili nikt nie poszalał, o tak bym sobie powiedział. W tej chwili wygrywają, przegrywają po kolei. Jak powiedziałem, Solar dwie mapy wygrał. To przypomina trochę sytuację z sierpnia, gdzie maksymalnie 3 wygrane mapy miał Innovation, Nib i Scarlet, natomiast w lipcu było 7 u Innovation, 4 u Polta, 3 u Dira, 3 u Stefano, Nerchio 2 wygrał, TLO nawet jedną mapę wygrał, TLO chyba z Nerchiem wygrał, jak to oczywiście ZVZ u Nerchia różnie to bywa. No ale dobrze, my tu sobie gramy, gadamy i teraz padło pytanie, czy jest na liście uThermal. Nie wiem, ja nie mam dostępu do listy, nie wiem, kto będzie grał. Wiemy, że jest paru graczy tam, wiemy, że będzie Su, z tego co pamiętam. Su, Riang, Stats chyba... Oni na pewno jeszcze będą, no ale nie ma co ukrywać. Paru graczy powinno się nam tutaj pojawić. Stimpack w drodze u Biana. Bian oczywiście na niku Speak Now. 7 graczy za nami, jest to mapa numer 8, więc nie jesteśmy nawet na półmetku dzisiejszej imprezy. Nie, nie, to jeszcze trochę czasu potrwa, zanim do półmetka się dobijemy. Starport tworzony. Okej, Stimpack tam z tyłu też się pojawia. No jeszcze dwie mapy, ta i następna i dopiero będzie mniej więcej półmetek. Nerchio Mana to była pierwsze BO1, później Mana przegrał, Mana wygrał z Nerciem, później był Lucira, później wygrał Super, później Dwa razy Super nawet wygrał. Później, nie, przepraszam, później był Solar, później był Solar dwa razy wygrał, potem Innovation wygrał raz. No i później mieliśmy oczywiście byuna i teraz doszliśmy do tego. Wszystkie te materiały powinny trafić na YouTube'a, więc 20 meczy mniej więcej. Nie pamiętam tylko, czy mecz Polaka wrzuciłem, wrzucę, bo miałem tam małe problemy techniczne. No dobrze, na razie Overlord dorzucony. Kamienie będą zagryzione, wszystko po to, żeby tutaj nie mógł się ustawić z tyłu czołgami, żeby bunkier, no bunkra i tak już by nie ustawił, nie postawił, bo od tego jest creep, ale bezpiecznie jest mieć otwarte oczywiście przejście, żeby tu można było w każdej chwili wybiec i poczuć się w miarę bezpiecznie. 4,50 ruszają dwa pełne medivaki. Idealny timing ze strony byuna. Naprawdę. Bardzo fajnie. Czy jest w porządku, że na BlizzConie będzie dwóch Terran, a co mieli dać punkty za to, że gracie Terranem, grasz Terranem, masz 500 punktów więcej. No niestety Polt byłby trzecim Terranem, ale nie grał. Europejscy Terranie niewiele brakowało, 15 punktów zabrakło uThermalowi, żeby dostać się na BlizzCon. Steam odpalony, no i tu jest dosyć ciekawie. Eko obrywa, ależ się idealnie władował byun, nie powinien był się tak władować. 5 dronek zabitych, uciekł. Czy on stracił tylko jednego? On stracił tylko jednego Marinesa za 5 dronek i piątkę. No dobra. Nie wiem, trochę źle, trochę za dużo stracił w tym wszystkim. Snute dał się tutaj załatwić. Lingi przy okazji mu kolejny oddział mu padł. Ha, ha, ha. Dobra. Uleczy to i jeszcze raz zaatakuje. Snute uważany za drugiego najlepszego gracza z Europy. Drugiego najlepszego Zerga. Pierwszym jest Nerchio, aczkolwiek Snute pewnie ma lepsze ZVZ od Nerchia, niestety. Co jest problemem. Dobra, trzy queeny z przodu i niestety jeden zabity. Creep przyblokowany. I tu jest problem, ponieważ ten atak będzie miał wsparcie. Idzie od tyłu, dwa czołgi zostawione, mina, do tego piechota i z tym nie bardzo będzie wiedział Snute, co robić. Jeżeli właśnie pełne dwa medivaki zadadzą nam obrażenia w początkowej fazie gry i tego nic z tym nie zrobimy, nie uszkodzimy, to później wiadomo, że polecą kolejne dwa medivaki, nowe oddziały się pojawią, będzie coraz więcej tej armii i jak widzimy, byun tutaj szaleje.
14 CV zabitych, jeszcze drop do maina. Nie do końca wiem, co może biedny, biedny Snute tutaj zrobić. Musiałby to pierw poczyścić. Straci ekspansję, kiedy tam próbuje bronić expy. Jest wjazd do jego naturala, czołgi znowu zostawione. Nie ma Queena, żeby mógł zestrzelić Medivaki. Jeżeli nawet spróbuje pod to podejść, no to mina jeszcze tam czeka. 16, 17 dronek zabitych. Spróbuje pogonić, ale widzimy, co te dwa czołgi tutaj robią. I za chwilę jeszcze mina zrobi boom i dwa roache zabite. I jeszcze drop do trzeciej, tu prosto pod spora. A to jest, przypominam, te dwa medivaki to są jeszcze te z początkowej fazy gry. I za chwilę Terran. No zmiecie, po prostu Snute tutaj pada. Nic z niego nie zostaje. Przypominam, że Nerchio z Bianem wygrał. Snute sobie z tym nie poradził, ale to było w zeszłym sezonie. Czy w zeszłym, w ostatnim turnieju, o tak. No i dobra. My czekamy na GG, czekamy na koniec tej gry. Bez maina trochę ciężko grać, tym bardziej, że za chwilę straci spawning poola. Musiałby zacząć rozprzestrzeniać creep, żeby był creep, żeby te budynki nie popadały. Ogólnie, jeżeli chodzi o BlizzCon, powinno być tak jak kiedyś w Polsce, za pochodzenie dostaje się punkty, za rodzinę terańską dodatkowe punkty, jak kiedyś było rodzina ze wsi, były punkty na studia i tak dalej, to powinno być za Terrana dodatkowe 1000 punktów. GG.